Mam nadzieję, że wiaterek nie będzie za mocno tutaj przeszkadzał. Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, z, jedne, jed, z jednego z tych ulików zabiorę a, matkę a, do ula odkładowego, w którym zginęła matka podczas oblotu. A po, ja im podłożę tutaj już matkę y, unasiennioną. Najpierw zerknę do tego odkładu, bo ten odkład przeglądałem przedwczoraj. A mało tego, zakratowałem wylotek ze względu na to, że nie miałem pewności, kiedy, kiedy do tego odkładu tutaj tą matkę poddam. Zakratowałem wylotek, żeby nic po prostu nie naleciało, żebym nie musiał ponownie tutaj przeglądać, dlatego że ja tutaj matkę chcę poddać prosto z ramki, wpuścić ją z pszczołami, żeby matka po prostu zeszła na ramki do tego odkładu. Jak widzicie, tutaj pszczółki są spokojne, nic się nie dzieje niepokojącego. Tutaj o jedną rameczkę jest za dużo, mogłoby być coś niecoś mniej, ale to w późniejszym czasie tutaj tą ramkę usunę. Idę teraz, wyciągnę tutaj z tego, z tego ulika weselnego jedną z matek. Tutaj mamy, co mamy? Eskę. Tutaj mamy esunię. Oj, będzie jedną ręką, będzie trudno, ale spróbuję tutaj sobie oprzeć jakoś, żeby było widać. O, tak będzie dobrze. Wyszukam sobie tutaj teraz matkę. No, troszeczkę zniepokojone jest, pogoda jest, o, matkę już widzę na drugiej ramce. Na drugiej ramce, więc super. O. I tutaj jest mateczka już czerwiąca, oznakowana. I pójdziemy z tą ramką prosto do odkładu.
Matka powinna tu po ramkach ładnie zejść na dół. Razem ze swoją e, świtą. O, jest tutaj. Na spokojnie, bez poganiania. Niech sobie tutaj zejdzie. Mogłem wyjąć tą ostatnią tam rameczkę i tą ramkę e, włożyć, ale ona zejdzie tutaj na dół. Będzie chciała się schować prawdopodobnie, więc zacznie schodzić na dół. Chociaż będzie pewnie trzeba jej pomóc, lekko ją pogonić. Gdzie ona jest? A, tutaj. Przy takim poddaniu bardzo szybko możemy stracić matkę, dlatego nie polecam takiego sposobu poddawania, aczkolwiek ja sam osobiście tak matki również poddaję. Jak widzieliście, przy delikatnej mojej pomocy matka zeszła na ramki gniazdowe w odkładzie i to, co rodzina potrzebuje w tej chwili, to spokój. Matka jest, jest to matka S K, jest o numerku siedemdziesiąt jeden, po matce reprodukcyjnej jeden i dzisiaj jest dwudziesty siódmy lipiec. Słuchajcie, wspomniałem wcześniej o kracie odgrodowej. Krata odgrodowa ma również drugą stronę medalu przy takim zakratowaniu. Jest oczywiście plusem, dlatego że daje nam informację o tym, czy matka a, żyje, czy nie żyje. Dlatego, że po wyjęciu kraty, a trzeba będzie ją wyjąć, bo nie ma takiej konieczności, żeby ta krata tutaj była, bo blokuje pszczółki, spada pyłek z obnóży. Nie ma takiej konieczności, dlatego że to jest matka, którą podłożyłem, unasienniona naturalnie. Nie jest matką unasienioną sztucznie, którą trzeba przez jakiś czas przytrzymać. Po zdjęciu kraty, co jeśli jest wszystko w porządku, to oczywiście w obrębie wylotka, a za kratą nie zobaczymy matki martwej i to daje nam już sygnał, że matka jest najprawdopodobniej na plastrze.
Na obecną chwilę to, co jest potrzebne tej rodzinie, to spokój. Po prostu zamykamy po zejściu matki na ramki powałeczkę i na tym koniec naszych działań. Ponownie jestem na pasiece, właściwie to jestem przy odkładzie, do którego poddałem matkę prosto z ramki. I dzisiaj jest, żeby nie było, dzisiaj mamy dwudziesty dziewiąty lipiec. I słuchajcie, zobaczymy, czy matka tutaj jest przyjęta, poddana właśnie w taki sposób, prosto z ramki. Pierwsze co sprawdzę, to sprawdzę, czy a jest matka za kratą odgrodową. Jak widzicie, krata odgrodowa tutaj bardzo blokuje pszczółki, e, sprawia problemy z pyłkiem. Nasypane jest e, pyłku, ale pszczółki to wyczyszczą, wysprzątają. I, i słuchajcie, tutaj matki nie widzę nigdzie na brzegu, więc domniemam, że jest wszystko w porządku. Co warto jeszcze sprawdzić, czy, czy czasami matki nie ma pod powałką, bo też tak się może zdarzyć. Zrobimy sobie tutaj troszeczkę miejsca, żeby było łatwiej wyciągnąć ramki i jak najmniej tutaj e, denerwować pszczółki. Przede wszystkim w takim przypadku, po takim poddaniu, jak i w trakcie poddania nie używamy dymu, żeby jak najwięcej spokoju było w trakcie takiego przeglądu. Tutaj jak widzicie, to jest calusieńka ramka pył, tego pokarmu, ale tu mateczki nie widzę. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj matka chodzi, jak widzicie, po brzegu. Matka jest i jest wszystko w porządku. Składam, żeby nie robić tu niepotrzebnie zamieszania.
Także jak widzieliście, matka została tutaj zaakceptowana. Chodzi po plastrze i jest wszystko w porządku. Dziękuję za oglądanie i do następnego.